Hej, cześć, witajcie was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji do G T A, jak zwykle oczywiście, pamiętajcie, cały czas trwa maraton, a już go chyba kończymy, bo ostatnio wam się coś nie chce dobijać tych łapek. pięć tysięcy łapeczek, lecimy z następnym odcinkiem modyfikacji do G T A. Wy macie codziennie odcinki, więc deal to deal, ja dalej nie przypominam, jeżeli nie chcecie, nie dawajcie tych łapek, I don't care, tak? Ja nagrywam dla was odcinki codziennie i to dla mnie jest problem, a nie dla was, więc wy wybieracie, czy macie odcinek. A dzisiaj, co wam przedstawię? Dzisiaj wam przedstawię trzy. Trzy wozy, będę na taki dobry już dla was. Pierwszy z nich to jest Speeder Bike, no oczywiście, jeżeli oglądaliście Star Warsy, e, jak widzicie, zobaczcie, wszystko działa, tylko troszeczkę e, dziwnie, on tak jakby zmienia miejsce, ale wygląd jest naprawdę fajny. Czy on chce tu wylądować? Mam nadzieję, że nie. E, mniejsze, po prostu działający, powiedzmy, ponieważ jak widzicie, ja jadę, nie mogę latać, dlatego musicie zainstalować sobie jeszcze jednego moda. Jest to mod Jetpack mod i dzięki temu, e, znaczy jetpack e, dla samochodów i dzięki temu będziecie mogli po kliknięciu spacji latać naszym speederem, bodajże spokojnie śmigać z naprawdę dużą prędkością.
Możemy sobie on się tak.
Oczywiście mam jeszcze zainstalowanego jednego moda, jest to mod na, dokładnie tak, nitro i dzięki temu możemy z naprawdę, oh fuck, wielką prędkością latać. Tylko nie rozbijcie się proszę, bo będzie ciężko wam potem tutaj wylądować. Ok, więc spacją lecimy do góry, shiftem się zniżamy. Macie dzisiaj aż dwie modyfikacje. Lecimy do następnego, e, następnego pojazdu. Jest to bodajże X-Wing i chyba raczej się nie mylę, chociaż bardzo, jeżeli czymś się pomyliłem, to przepraszam, bo oglądałem Star Warsy ho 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 kilka lat temu, to jak byłem mały, aż większe rzeczy jak się jest małym zapomina, niestety, ale Star Warsy jako tako pamiętam. No i zobaczcie, jak wygląda nasz X-Wing. Możemy strzelać z tego X-Winga, no dobra, zobaczcie, jak jest to ułatwione, ponieważ my lecimy teraz wolno i możemy, czy możemy sobie zestrzelić tego typa w środku? Czekajcie, udało się, okej, i nie wiem, czy kiedykolwiek zestrzeliłem tak yy, sterowiec, chyba nie. Nie, nie, ani razu mi się nie udało, nie wiem, czy wam się udało takie coś zrobić, ale jak widzicie, to działa. Mi się udało tylko wysadzić sterowiec, ale nie udało mi się zestrzelić kierowcy i czy on wybuchnie? Zaraz zobaczymy. Leci, okej, ląduje i wybuch. Widzicie, można się naprawdę tym mega, mega, mega mieć fun po prostu z tej modyfikacji. Możemy oczywiście też jeździć po, po drogach, nic wam nie przeszkodzi w tym, ale no to nie jest taki sam fun jak latanie dzięki tej modyfikacji. A chciałem wam pokazać właśnie widok ze środka, on wygląda w taki sposób, więc już nie tak dobrze jak z naszego speedera, tak, bo to się tak tłumaczyło. T-Fighter albo TIE Fighter. Po polsku nie mam pojęcia, jak to było i jeżeli się mylę, pamiętajcie, poprawcie mnie w komentarzu, nie bulwersujcie się czy coś, bo naprawdę mało pamiętam, ale chyba to się tak nazywało. I zobaczcie, on wygląda w taki sposób. W ogóle modele są mega zrobione w tej modyfikacji, mam nadzieję, że kiedyś, bo niestety nie da się na razie jetu, czyli heli-, e, samolotu e, odrzutowego, nie da się podmienić jeszcze jako teksturę, tylko na razie da się podmienić samochód.
Więc to jest jedyne, co możecie zrobić, niestety. No ale latamy naprawdę fajnie, można polatać nad, nad naszym, naszą okolicą. Możemy teraz oczywiście sobie postrzelać, jeżeli, jeżeli chcemy. Nikt wam nie przeszkodzi strzelać z takiego T-Fightera czy, czy innego X-Winga. Możecie spokojnie sobie to robić. A tak wygląda e, z widok ze środka. Myślę, że najlepiej z całej trójki naszych e, samochodów, bo zobaczcie, mamy full, tak jakby full control, jakby to powiedział Pasza Biceps, ale oczywiście możemy sobie oglądać się do tyłu, możemy oglądać się w boki. No i na spokojnie możemy nawet strzelać naszego Glocka osiemnaście. No i co, to było na tyle. Myślę, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, oczywiście kciuka w górę, pięć tysięcy lajków. Następny odcinek, jeżeli nie będzie tych łapek, po prostu kończę z maratonem. Dla was to mniej odcinków, dla mnie tym lepiej, ponieważ ja nie muszę się męczyć z odcinkami, więc no, proszę bardzo, jak wam się nie chce, to, to spoko, spoko, I don't care. Tak więc ja teraz lecę na dwór, bo jest zbyt gorąco. Trzymajcie się, cześć, do następnego. Puuu.